It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam dzisiaj, jest Wizzu Wizualnie, a wy oglądacie człowieka, któremu piekielnie zimno jest w ręce. Yy, w momencie, kiedy wychodziłem z domu, myślałem, że jest ładnie i w ogóle, bo słoneczko troszkę świeci, troszkę chmurek, jest całkiem przyjemnie tak, jeżeli się spojrzy za okno. Więc wziąłem sobie czapę taką, żeby mi w oczy nie świeciło, wziąłem kurtałkę, która nie jest za ciężka, nie jest za lekka i wyszedłem na dwór i nagle się okazało, że jest bardzo zimno, bardzo nieprzyjemnie. No ale dobra. <clears throat> Yy, wygląda ładnie, przynajmniej widoki będą ok. No, yy, o czym to ja miałem? Aha, ostatnimi czasy mam styczność z małymi dziećmi. Co jest dziwne, bo ja za dziećmi nie przepadam. Swoich dzieci yy, nie chcę posiadać w ogóle i ogólnie nie bawi mnie to, nie cieszy mnie to, nie, nie, nie mam jakiegoś takiego rozwiniętego instynktu tacierzyńskiego, czy jak tam się na, to nazywa, ojcowskiego. Mhm. Zawiało pewnie teraz G będzie słychać, no ale dobra. Eee, zaraz tutaj zejdziemy trochę niżej i będzie trochę lepiej. No ale wracając, tutaj jakiś bratanek, tutaj jakieś dzieci znajomych, coś tam, ten przewija się na lewo, na prawo. I okazuje się, że dla takiego jednego dzieciaka, który w ogóle mnie uwielbia, co mnie poniekąd cieszy, bawi, imponuje mi, ale nie sam, nie to, że to jest dziecko, tylko sam fakt, że dla kogoś mogę być tak, tak super zarąbiasty, że na mój widok jest takie jest, przyszedł, zaszczycił mnie swoją obecnością. To mnie, to mi, to, to mi schlebia, o, w ten sposób. No, <clears throat> ale wracając. To jest e, młody osobnik, e, który lubi, jak ja mu czytam książkę. To jeszcze nie jest ten etap, żeby on lubił e, czytanie książeczek, czytanie bajek, bo on jeszcze nie kuma za bardzo i go to nie bawi, ale e, książeczki z obrazkami to jest super zabawa dla niego. No więc ma taką swoją e, ulubioną książeczkę tam o jakimś e, słoniu w kratkę, którą bierzemy codziennie, e, codziennie, za każdym razem jak się widzimy, może w ten sposób. E, I mu czytam, e, w cudzysłowie, bo on nie lubi tego czytania, ale lubi za każdym razem tą samą książkę, więc muszę za każdym razem wymyślać inną opowieść do tych samych obrazków. I czytać z pełnym zaangażowaniem, to znaczy opowiadać z pełnym zaangażowaniem. No i tam na jednej z pierwszych stron jest jakiś płacz, płaczący mały słonik, jest ten słoń w kratkę i w, z tyłu na drzewach e, siedzi sowa. To jest ten etap u dziecka, że on ogarnia, co robią zwierzęta. Jeżeli zapytacie go na przykład, co robi piesek, to robi hał, hał, hał. Co robią e, kurczaczki, robią ko, ko, ko. Co robi kotek? Ko. Yeah. <clears throat> No ale wracając, jak się go zapytać, co robi sowa, to sowa robi uuu. Tak, dokładnie tak robi sowa. Co ja zawsze e, kwituję stwierdzeniem, sowa robi klimat. Co mu się strasznie, strasznie podoba i używam tego sowa robi klimat e, jako takiego narzędzia do budowania rytmiki, nie wiem, o, w ten sposób. E, opowiadam mu tutaj, o, słonik tu zgubił misia, coś tam ten, nie, nie. A co robi sło- e, sowa? Sowa trzy strony z tyłu robi klimat. I co chwilę szastam tymi stronami na lewo, na prawo. Dzieciak to traktuje jako zabawę, ale też ma ten rytm zakodowany w głowie, że co chwilę sowa robi klimat, to znaczy, że powoli trzeba usypiać. I on faktycznie zasypia, co jest po prostu genialne. Ja myślałem, że za mną, za mną ktoś idzie, no ale za chwilę będzie można zrobić w tym wzrot. No ale wracając.
Ta sowa robi klimat, już tak mu się w głowę wpoiło mocno, siadło mu w mózg, że to jest takie słowo zaklęcie, taki wyzwalacz. Jak jest sowa robi klimat, to wiadomo, że to jest ten moment, kiedy trzeba powoli, powoli sobie odpuścić już ten dzień, to nie wiem, popołudnie i położyć się spać, jak na grzecznego brzdąca przystało. I wydaje mi się, że to świetnie obrazuje to, jak e, powtarzanie pewnych zwrotów e, zapada nam w pamięć. Jeżeli coś słyszymy, kłamstwo usłyszane po tysiąckroć, staje się prawdą. Tak jak dla tego małego osobnika. Sowa robi klimat oznacza, że powoli, powoli zasypiamy. Tak my codziennie słyszymy tysiące, setki takich powtórzeń e, absolutnie bzdurnych, ale które nam mają zapaść w pamięć. Nie będę mówił tutaj konkretnie, o co mi chodzi. E, witaj, pieseł. E, bo to nie o to chodzi, żebym teraz wchodził, nie wiem, na, na, na psychologię, politykę, czy, czy nie wiem, popkulturę, gdzie w mediach nam się wmawia, że niektóre dzieła są wybitne. W mediach, nawet nie chodzi o media. E, w popkulturze wmawia nam się, że niektóre rzeczy są takie super, że trzeba to obejrzeć, a tak naprawdę to jest syf, wystarczy samemu się temu przyjrzeć. Eee, w tą, w tył wzrok może. I yy, <laughs> wydaje mi się, że idealnym określeniem dla mnie na to jest sowa robi klimat, że to sformułowanie dokładnie oddaje to, co, co, co chciałbym powiedzieć, chciałbym przekazać, że ta sowa robi klimat co chwilę się w mediach pojawia e, pod jakąś postacią i robi nas w bambuko. Ach, ta sowa. Dziękuję za uwagę. Jej! Moment. O, mam nadzieję, że nie było słychać, jak mi bark przeskoczył. Boli.